Co zbudujesz za dwieście dwadzieścia tysięcy w aktualnych czasach? Tutaj na zdjęciach prezentujemy realizację projektu Dom na start bez kredytu sto czternaście metrów kwadratowych użytkowych. Realizacja wykonana przez naszego inwestora. Sporo zrobione samemu, ale kilka rzeczy z ekipami, na przykład pomoc w wiązaniu zbrojenia płyty, praca przy stropie, wykonanie dachu i wieźby, gładzie, wylewka podłogowa oraz montaż okien. Dom był budowany na szkodach górniczych, dlatego trzeba było wzmocnić ściany. Cała płyta fundamentowa to koszt około czterdziestu tysięcy złotych. Kanalizacja i woda, projekty, podciągnięcie z drogi, kopanie około dwudziestu tysięcy. Ściany zewnętrzne i wewnętrzne, bloczki, zaprawa dwadzieścia tysięcy, strop terywa dwadzieścia tysięcy tak samo. Jeżeli chodzi o dach, materiał, robocizna, rynny, konstrukcja drewniana, okna dachowe, komin, obróbki pięćdziesiąt tysięcy złotych, okna wraz z roletami czterdzieści tysięcy, elektryka, sam materiał trzy tysiące, styropian na podłogówkę tysiąc siedemset, tynki maszynowe pięć tysięcy, wylewka osiem tysięcy. Razem około dwieście dwadzieścia tysięcy złotych. Zmiany, jakie dokonał inwestor w projekcie, to zmiana kątu dachu na czterdzieści stopni, zmiana ławy fundamentowej na płytę fundamentową, inne okna, inny układ pomieszczeń, komin do podłączenia kozy bądź kominka, ogrzewanie na pompę ciepła, a ogrzewanie podłogowe w całości w domu, góra i dół. Czy według Ciebie taka cena dwieście dwadzieścia tysięcy złotych jest dobra? Daj znać. Projekt tego domu znajdziecie oczywiście na zbuduj sam dom kropka p l. Miłego dnia, majstry i majsterki.